Elo mordo.
Siemano, co tam słychać, stary?
W porzo ogólnie. Ty Jacek, mam do ciebie takie pytanie. Mogę dodać tu do grupki przyjaciółkę mojej dziewczyny?
Pewnie stary, oby była jakaś fajna XD, to może zagadam do niej czy coś, haha.
Co ty gadasz odklejeńcu? Wszystko z tobą okej, XD?
Ty no, ale o co ci chodzi? Ona ci się podoba czy co, bo ja nie ogarniam już totalnie.
Nie? I przestań mnie wkurzać, ziomek, proszę. Dziwnie się zachowujesz i działasz mi na nerwy strasznie.
Dobra, dobra, weź zluzuj gacie trochę, przecież nic się nie stało.
Michał dodaje Barbarę do grupki.
Hejo mordeczki, dzięki za to, że mnie dodałeś tu do grupki Michaś.
Mordo, twoja przyjaciółka jest totalnym nubkiem, ha ha ha, x. Weź please, nie bądź dla niej niemiły okok.
Ej ziomeczki, mogę dodać tutaj do grupki moją przyjaciółkę?
Pewnie, że możesz, ale tylko pod warunkiem, że ma robuxy i jest tak samo bogata jak ja.
Byku, co jest z tobą XD? Ty serio wolisz bogate dziewczyny bardziej od normalnych takich? Nie wiesz, co mówisz.
Stary, wylane w to mam, ma być bogata i esa.
Ej, to chłopaki, mogę ją dodać teraz po prostu i tyle? Poznacie się i tak dalej.
No tak dawaj, dodawaj ją.
Barbara dodaje Sarę.
Cześć wam wszystkim. Oj, hej, Basia Bestii, moja kochana. Ogólnie to jestem Sara i miło mi was poznać, mówcie do mnie normalnie Sarka.
No hej mała, chętna może na randkę z Kibidi.
Co? XD, jestem zajęta jak coś, także nie jestem zainteresowana.
Twój chłopak to nie oponent, jestem od niego lepszy na bank.
Jak ty go nie znasz nawet XD?
W każdym razie i tak jestem od niego lepszy i mogę ci dać dużo robuxów, a on dałby ci co najwyżej kupę w papierku.
Jacek, ogarnij się, co ty gadasz w ogóle XD.
Moim zdaniem on mega dziwnie się zachowuje serio.
Czy możesz przestać mnie podrywać? Przecież mówiłam ci, że jestem zajęta, mam boja.
Ale malutka.
Mów do mnie po prostu, Saro, czuję się niekomfortowo przez ciebie i to w jaki sposób się do mnie zwracasz.
W porzo.
Jacek, przestań się tak dziwnie zachowywać, albo w przeciwnym razie koniec z naszym kumpelstwem i wywalam cię z grupki.
Wy nawet nie potraficie żartować.
Stary, ale te żarty nawet nie są śmieszne.
Zamknij ten swój brzydki szczurzy pysk, nubku.
Dobra, mam dość, Jacek, wywalam cię.
Ty mordo, ale zluzuj, ja sobie tylko żartowałem. Czy wy serio wszyscy nie macie za grosz poczucia humoru?
A ja tak w ogóle czemu nikt nie chce zrobić face reveal? Zobaczylibyśmy wtedy, jak wyglądamy, czy normalnie, a czy może jesteśmy kidosem, albo jakimś slenderem głupim, albo nie wiem, babcią XD.
W porzo!
Ej, ale zanim zrobimy to face reveal, to powiedzmy po kolei, ile mamy lat.
Dobra, spoko mi odpowiada, ja jestem Michał i mam 20 lat.
Ja jestem Sara i też mam 20 lat, jeszcze raz miło mi was poznać.
Ja jestem Basia i mam 19 lat, świeżo co skończyłam w sumie.
A ja jestem Jacek i mam, uwaga, 25 lat z Kibidi, także myślę, że jestem tutaj najstarszy, dzieciaki drogie.
Ej, a w jakim miesiącu się urodziliście? Ja się urodziłam 1 grudnia, czyli tuż przed świętami i przez to w grudniu dostaję bardzo dużo prezentów.
Ja jestem z 4 stycznia, więc wraz z Sylwkiem obchodzę uro praktycznie XD.
No ja jestem z 16 stycznia, także wiem, o czym mówisz. Haha, jeszcze nie zdążę dojść do siebie po imprezie sylwestrowej, a tu już kolejna urodzinowa XD.
A ja jutro haha, czaicie?
Wszyscy powiedzieli, ej, to wszystkiego najlepszego, Basiu.
Dziękuję wam bardzo, hihi. Ale dawajcie, robimy teraz to face reveal. Jestem mega ciekawa, jak wyglądacie wszyscy.
Okidoki, niech ci będzie, Basiu.
Dobra, to ja zacznę w takim razie. Oto jak wyglądam, tylko nie hejtujcie mnie proszę, w sensie mojego wyglądu, haha.
Moja mordeczka kochana.
Dobra, to teraz ja, uwaga, oto ja, co sądzicie?
Jaja.
OMG, Basiu, ty jesteś tak uroczo, pięknie brzydka, XD, XD.
Jacek, ogarnij się, to już serio nie jest śmieszne, tylko toksyczne po prostu XD.
No oki, dobra, lol XD.
Teraz ja lecę, oto jestem ja.
Ojeju, kochanie, ty jesteś taka piękna, moja malutka.
Czy możesz przestać ugh?
Dobrze, już dobrze, teraz moja kolej. Moment, moment, powaliły mi się foty, chyba nie miałem tej dawać.
Wyjaśnij to proszę, bo nie czaję, czy ty jesteś jakimś starym typem, o co chodzi w jeju.
Dobra, to ja i Mike właśnie wykorzystaliśmy was do zdobycia robuxów.
Stary, nie odwracaj kota ogonem, co ty w ogóle wymyślasz? Dobra, wywalone, wyrzucam cię z grupki, gościu.
A wyrzuć mnie, przynajmniej mam żonę i dwójkę dzieci i całą rodzinę.
Co? Ty masz żonę? Czemu w takim razie próbujesz ze mną flitrować? Odkąd tu jestem, ciągle mnie podrywasz, a sam jesteś zajęty? To takie żałosne.
Zamknij się, ale to natychmiast.
Michał wyrzuca Jacka z grupki.
Teraz jestem na jego miejscu.
LOL, ha, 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 ha!
Musisz się przesunąć w inne miejsce, bo tam musi mega śmierdzieć. Czuję tego bąka XD.
<laughs> Nie mogę po prostu XD.
Dobra, dobra XD, dzięki za informację, bardzo przydatna.
Następnego dnia
No cześć, dzisiaj są urodziny mojej bestii.
Tak wiem, dziś są urodziny Basi, ale superowo. A tak w ogóle to skoro są jej uro dziś, to czemu jej nie damy jakichś robuxów w prezencie, żeby sobie mogła kupić jakieś fajne itemki?
W sumie nie wiem, ale przecież możemy jej dać. Uważam, że to bardzo fajny pomysł.
To dawaj, kupmy jej jakieś robuxy obaj, jej hasło to LOL, robuxy 25.
Dobra, to ja pierwsza.
Sara wchodzi na konto od Basi.
Że co? Ona ma 800 tysięcy robuxów? Zaraz zasłabnę. Pierwszy raz w życiu widzę taką liczbę. Nie mogę w to uwierzyć. Muszę powiedzieć to Michałowi, przecież on chyba padnie z wrażenia. Michał, Michał, Michał. Słuchaj, stary, nie uwierzysz, co ja odkryłam na jej koncie. No nie uwierzysz po prostu.
Co odkryłaś? Chyba nie czytałaś jej rozmów prywatnych i tak dalej. To by było mega nie w porządku.
Nie, nie, ja po prostu zobaczyłam, że ona ma na swoim koncie 800 tysięcy robuxów. Czaisz to?
Że co? Ej, to co ona nas kłamała cały czas? Przecież to jest obrzydliwie wielkie bogactwo, a my chcieliśmy jej dać jakieś marne kilkaset robuxów. Żałosne po prostu, wyrzucę ją za to z grupki, jak przyjdzie.
Moim zdaniem nie powinniśmy podejmować pochopnych decyzji. Może z czasem ona będzie robiła jakieś miłe rzeczy w stosunku do nas i może chciała po prostu ukryć to bogactwo. Albo po prostu będzie nas traktować tak, jakby kogo zdradziła, więc musimy grać według jej zasad.
No dobra, w porządeczku, widzę właśnie, że chyba jest online.
Basia dołącza do grupki.
Dobra, czas zdradzić te głupie i brzydkie szczury błahaha.
No cześć moi kochani, chciałabym wam wszystkim oświadczyć, że dziś są moje urodziny, więc wszystkiego najlepszego dla mnie Skibidi. Dajcie mi jakieś robuxy z okazji moich urodzin, należy mi się jakiś prezencik, bo byłam bardzo grzeczna. Skibit, haha.
A wyjaśnij tylko, po co ci te robuxy. Chcesz sobie coś kupić, a masz ich mało, tak?
Czy ty jesteś jakiś mało rozumny? Mam po prostu urodziny i naturalna kolej rzeczy to to, żebym dostała jakiś prezent od moich przyjaciół, tak?
On po prostu zapytał, jesteś niemiła dla niego. Ale dobra, dam ci 900 tysięcy robuxów, Basiu. Kłamie ją jakby co, haha.
Sara daje dwa robuxy Basi.
Dałaś mi te robuxy już?
Tak właśnie poszły do ciebie.
Zanim sprawdzę moje robuxy, chciałam powiedzieć, że zostaliście oszukani. Także ładne z was łebki, ha ha ha.
Haha, czy ty myślisz, że zrobisz nas w konia tak łatwo?
Co? Co ty gadasz w gel?
Wiesz co, Barbarko? Musimy ci się do czegoś przyznać. Wczoraj ja i Michałem postanowiliśmy, że damy ci jakieś robuxy z okazji urodzin, bo chcieliśmy się zachować jak przyjaciele. Ale kiedy weszłam na twoje konto, to zobaczyłam, że masz na koncie 800 tysięcy robuxów, co jest chorą sumą. Więc dałam ci tylko 2 robuxy. Wydawaj swoje robuxy zamiast naciągać przyjaciół na kasę. Stać cię praktycznie na wszystko, lol.
Ja przynajmniej nie skłamałam na temat mojej twarzy na face reveal.
Dobra, weź się już nie odklejaj, wywalam cię z grupy za bycie parszywym materialistycznym szczurem gold diggerka.
Michał wyrzuca Basię z grupki.
Jej już nie ma, także zostaliśmy praktycznie sami. Chcemy może poznać jakichś nowych przyjaciół czy coś?
Pewnie ja jestem otwarty na taką propozycję, Sarko.
To dawaj dołączymy na Steal a Brainrot. Słyszałam, że teraz w to gra dużo ludzi, to tam kogoś poznamy na pewno.
Dobra, to ja dołączam na Steal a Brainrot, a ty dołącz do mnie, okej?
Dobra, spoczko.
Dołączają na Steal a Brainrot.
Lul, ile tutaj jest ludzi, mega dużo, co nie?
Zaczekaj, nie, nie wierzę własnym oczom. Widzę Jacka i Barbarę.
Ja nie mogę, weź ją wywal ze znajomych i dołączmy na inny serwer.
Dobra, to w sumie okej pomysł.
Po tym jak Sara wyrzuciła ze znaj Basię i Jacka, Michał i Sara dołączyli na inny serwer Steal a Brainrot.
Dobra, w końcu pozbyliśmy się starych, toksycznych znajomych, a ja widzę tam jakieś dwie ciekawe osóbki, więc lećmy do nich.
Gdzie ich widzisz?
No tam stoją, zobaczę, jakiś chłopak i dziewczyna, więc w sumie git.
A widzę to, dobra, dawaj, idziemy do nich.
Sara i Michał podchodzą do dwóch osób.
Siemanko mordeczki, nazywam się Sara, możecie mówić do mnie Sarcia, a to mój przyjaciel Michał, miło nam was poznać.
Tak dokładnie. I mam nadzieję, że jesteście chętni dołączyć do naszej grupki.
Pewka, moje imię to Róża, a to mój bestii Alan. Alan, przywitaj się, mordeczko.
Elo, może face reveal, co powiecie na takie coś tak od razu, hehe?
Możemy po prostu pokazać nasze twarze w naszej grupce i tyle.
Tak, dawajcie.
Wszyscy pokazują swoje twarze.
Chcecie może zrobić reveal głosu, czyli że powiemy coś i pokażemy swoje głosiki? Lubię to.
Tak bardzo chętnie, mój głos jest taki cienki, także sorry, jak będę piszczała jak piszczałka, ale taki już ten mój głos jest, a jest taki, uwaga.
Róża zaczyna śpiewać ślicznym głosem. Wszyscy są zachwyceni jej głosem.
O mój Boże, laska, zostańmy bestii, kocham twój głos, jesteś niesamowita. Weź się może zapisz do jakiegoś Mem Talent lub The Voice of Poland, bo masz taki talent, że jestem w szoku po prostu.
Material Girl.
LOL.
Teraz usłyszycie mój głosik mordeczki, uwaga.
Sara też zaczyna śpiewać i ma piękny, wysoki kobiecy głos. Sara śpiewa jak anioł, a wszyscy są w szoku.
OMG, nie wierzę, co ja właśnie usłyszałem.
Chyba zamieniasz się w pomidorka, proszę pana XD.
Zamknij się.
Jesteś brzydki, Alan XD.
Dobra, nie chce mi się z tobą droczyć, Róża. Ale dobra, w każdym razie, Michał, mordo, teraz twoja kolej, pokaż swój głos.
W porządku, nie ma problemu.
Michał przeczytał wiersz i było to trochę niezręczne. Michał ma niski głos i trochę sepleni.
No spoko, masz ten głos, nawet ziomek. Dobra, to teraz ja uwaga.
Alan zaczął coś śpiewać wysokim głosnikiem bez mutacji.
Ej, Alan, nie mówiłeś mi nigdy, że ty masz taki wysoki głosik. Jak dzwonisz po pizzę, to mówią do ciebie, proszę pani. XD.
Ojeju, sorry. Myślałem ciągle, że jak się poznaliśmy, to pokazywałem ci mój głos i mówiłaś, że jest słodki.
No tak, ale ja kocham takie wysokie głosiki. One sprawiają, że czuję się, jakbym poznała kogoś sławnego, skibidi, haha.
Ej, Alanik, to masz teraz nowych przyjaciół, którzy kochają twój głos, wiesz o tym?
Ej, mordeczki, a czemu nie pójdziemy sobie na jakieś lody do parku w realu, co wy na to?
Pewnie.
Poszli do parku.
Mordeczki, mordeczki, widzę furgonetkę z lodami.
Ja idę sobie wziąć jednego.
A więc, tak mordeczki, no, wydaje mi się, że się zabujałem w niej, ona jest taka słodka.
Co zamierzasz jej zaraz powiedzieć?
Powinieneś zapytać ją o randkę hihi.
No właśnie, też tak myślę.
Coś nie tak, Alan?
A co jeśli jest zajęta?
Zaczekaj sekundę. Wcześniej byliśmy na takiej grupce popaprańców i jeden typ, który się okazał boomerem jakimś, pytał ją, czy ma chłopaka. No i wtedy ona powiedziała mu, że jest zajęta, także najprawdopodobniej jest zajęta. Ale dziwne, bo ona długo jest moją bestii, a jakoś nigdy nie poznałem tego chłopaka od niej.
Nagle wraca Sara.
Hej, jo, wróciłam już jakby co, tutaj są lody, wzięłam wam też po jednym, trzymajcie.
Ej, dzięki wielkie, wyglądają super te lody yummy.
Ej, Sarko, jesteś może zajęta czy wolna? Tak z ciekawości, bo kolega pyta XD.
No wiesz co, generalnie miałam chłopaka, ale on zerwał ze mną i jestem teraz sama.
A, oki, oki, dobra.
Ej, te lody są takie pyszne, że masakra, haha.
Tak, tu się z tobą zgodzę, XD.
Zrobiła się niezręczna cisza.
Mam takie pytanko w sumie, Sarko, czy my możemy...
No co możemy? Dokończ, bo przerwało cię i nie wiem, co masz na myśli, Alan.
A więc tak, dobra od początku. Sarko, mam do ciebie pytanie, czy chciałabyś może umówić się ze mną na randkę? Nie wiem, pójdziemy na jakieś goferki czy bubble tea? Co ty na to?
Och, czekaj. Aha, głupia ja. Zapomniałam ci powiedzieć, że ja przecież mam chłopaka XDD.
Ale przecież powiedziałaś przed chwilą, że jesteś wolna, bo tamten chłopak zerwał z tobą. Czy ty coś kręcisz?
No ja po prostu zapomniałam, a on napisał do mnie. Przepraszam was po prostu za to nieporozumienie.
Nie no dobra, spoko. Ja będę teraz offline na jakiś czas.
Kurczę, nie chciałam skrzywdzić jego uczuć teraz. Czuję się z tym tak źle. Bo ja, no jakby to powiedzieć, lubię go.
Czekaj, czekaj, Alanku, sekundeczkę jeszcze. Jesteś?
No jestem, tylko na co mam czekać? Lepiej odpisz swojemu chłopakowi, bo pewnie czeka na to.
Słuchaj, nie bądź taki zazdrosny, a po drugie chodź na chwilę pogadać na czacie prywatnym, bo chcę ci coś powiedzieć.
Ej, a czemu nie możesz tego powiedzieć tutaj? Przecież już trochę gadamy i sobie ufamy chyba Za tym nie ma sensu robić tajemnicy w grupce.
Nie no, dajcie nam na chwilę pogadać na czacie prywatnym, po prostu to żadna tajemnica, ale chcę mieć trochę prywatności też, jak tego potrzebuję.
Wszyscy powiedzieli ok. Sara i Alan na czacie prywatnym.
Słuchaj, Alanku, tak naprawdę to ja kłamałam zawsze wszystkich, że mam chłopaka, bo w ten sposób odstraszałam innych chłopaków. Po prostu dużo chłopców na mnie leci, a ja nie mam siły już dawać im kosza, więc wolę im wmawiać, że mam chłopaka, wiesz, o co chodzi?
Czyli mi powiedziałaś, że masz chłopaka, bo chciałaś mnie zlać i się mnie pozbyć, tak? Dobra, już wszystko wiem.
Nie, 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 totalnie nic z tych rzeczy. Właśnie się zawahałam i skłamałam, że już z tym chłopakiem zerwałam, bo słuchaj,
Bo co? Co mam słuchać?
bo jesteś taki słodki, Alaniku, i wydajesz się taki inny niż wszyscy. Podobasz mi się.
Jeju, naprawdę? Ty też mi się strasznie podobasz, Saro. Ej, to może spróbujemy być razem i zobaczymy, jak to będzie?
Dobra, o, ale się cieszę, że mam chłopaka. Teraz będziemy mogli razem mieć matching, będziemy razem grać i wszystko. Gadać po nocach. Co ty na to?
Tak, ale się cieszę, kochanie moje. Kocham cię, Sarciu.
Alan daje buziaka Sarze.
Ja ciebie też kocham, Alanku słodki.
Ej, to chodź, pochwalimy się na grupce, że jesteśmy parą.
Oki, to dawaj. Ej, grupka, słuchajcie, nie uwierzycie, co się właśnie stało.
Jeju, co tak długo? O czym wy rozmawialiście tyle czasu?
Oni pewnie chcą powiedzieć o tym, że zostali parą.
Tak dokładnie to właśnie chcieliśmy wam powiedzieć. Ja i Sarka od teraz to para.
Gratulacje, bestii. Tak się cieszę, że udało ci się znaleźć w końcu jakiegoś normalnego chłopaka.
Ej, a tak w ogóle, Michałku, bo chciałam ci powiedzieć, że jesteś mega hot i podobasz mi się w sumie.
Mówisz poważnie? Ty też mi się bardzo podobasz. To zostańmy parą i będziemy robić podwójne randki i będzie super skibidi.
Dobrze, kocham cię, mój Michałku rycerzyku.
Ja ciebie też, słodka.
I potem wzięli ślub i żyli długo i szczęśliwie.